Cześć kochani, witajcie w moim szyciowym odcinku. Jak widzicie, kropki za sobą zastąpiłam kropkami, właściwie grochami na sobie i czuję się, jakbym była w chmurach, chociaż właściwie nie wiem dlaczego. Ale do rzeczy, dzisiaj szyjemy bluzę, bluzę taką oversize'ową, dużą, z kapturem, obiecanym dużym kapturem, który tutaj się tak ładnie schodzi. Jak bluza wygląda na mnie, zobaczycie oczywiście w kolejnym odcinku. Dzisiaj Wam troszkę tylko zdradzam, ale co będzie potrzebne do uszycia takiej bluzy? Tutaj potrzebujemy dwa metry dzianiny, najlepiej jeśli to będzie dzianina e, taka gruba, czyli ponad dwieście gram. E, Do tego jeszcze będziecie potrzebować oczywiście nici, nożyczki, wykrój na kaptur, który postaram się Wam wrzucić do siebie na stronę, a jeśli nie, to już w jednym z kolejnych odcinków też pokażę, jak taki wykrój na siebie zrobić. Co jeszcze będzie nam potrzebne? Nożyczki, nici, papier, dzianina, a no i najważniejsze, stara bluza. No bo z czego skopiować wykrój, jak się go nie ma? Ze starej bluzy, więc jeżeli macie w domu jakąś starą, albo macie na przykład starszego brata, męża, chłopaka, tatę i ma fajną, dużą bluzę, to możecie ją zakosić i z niej sobie odrysować wykrój. To będzie naprawdę bardzo, bardzo prosty sposób. No właśnie, ale jak to zrobić? No to zapraszam Was do oglądania. Pytacie mnie często, jaka dzianina jest dobra na bluzę, dresy, e, zwłaszcza w okresie jesienno-zimowym. No to Wam e, odpowiadam, że najlepsza będzie taka mm, drapana albo e, pętelkowa. To jest akurat pętelkowa. Ona się różni tym, że macie po prostu z tej strony takie pęteleczki. I najlepsza jest dzianina, która będzie miała dwieście gram i więcej, dwieście dziesięć, dwieście trzydzieści, czyli w okresie takim zimowym im grubsza, tym lepsza, bo wtedy macie pewność, że bluza będzie gruba. Jak chcecie latem zrobić fajną bluzę cienką, no to wtedy wybieracie dzianinę, nie wiem, sto siedemdziesiąt pięć, sto osiemdziesiąt, sto pięćdziesiąt, sto czterdzieści gram, e, czyli te takie po prostu cieńsze. No dobra, zaczynamy od odrysowania sobie bluzy. To będzie tutorial, jak to Radzka mówi, dla bystrzaków, czyli kładziemy starą bluzę jakąś swoją, albo nie starą, tylko taką, którą lubicie, bo ja tę bardzo lubię i, i często w niej chodzę. Ona jest na mnie troszeczkę luźna, więc taka troszkę bardziej luźna, więc jak ja sobie ją odrysuję, to przy wycinaniu nie będę już dodawała więcej zapasu na szwy, bo jak wytnę ją w takiej formie, jaka jest i zszyję, to jej trochę zabiorę po bokach, więc będzie wtedy już taka idealna. Dodatkową rzeczą, jeżeli macie problem z rękawami, a wiem, że często, bo piszecie macie, to na przykład rozkładając bluzę tak na płasko, możecie zrobić ją bez odcinanych rękawów, czyli odrysować formę tak jak leci rękaw, pamiętając tylko, żeby tutaj zostawić, czyli jakby wydłużyć ramię i zostawić je prosto. Tu i lecimy do końca. I tak samo tutaj zostawiamy tak Możecie zaokrąglić albo zrobić na kwadratowo. To już jak kwestia. Łatwiej będzie Wam zszyć na overlocku, na przykład łatwiej będzie tak na okrągło i będzie się też lepiej układał. Ten rękaw przy kwadracie może Wam ciągnąć. Możecie też tutaj lekko naciąć, żeby dobrze się ten rękaw układał. Odrysowujemy bluzę. Materiał jest złożony na pół, czyli dzięki temu odrysuję sobie teraz tył, a później przód. Tył bluzy mamy już wycięty, przykładamy do materiału, przypinamy szpilką, żeby nam się nie przesunął i wycinamy dokładnie drugą taką samą część. Przód będzie różnił się od tyłu tylko podkrojem szyi, będzie bardziej głębszy i właściwie tyle. Kładziemy nasz tył bluzy prawą stroną do góry, nakładamy na to przód, przód prawą stroną do dołu, łączymy bluzę na linii ramienia i przedłużonego rękawa i po boku. I ja przeszyję to na overlocku, czyli łącząc od razu, wykończając brzeg i łącząc od razu dwie części przód z tyłem, a później jeszcze mm, wzmocnię. Pytacie o to wzmocnienie. Ja po prostu przeszywam zwykłym ściegiem na maszynie wielofunkcyjnej. Jeżeli Wy nie macie overlocka, to Wy po prostu zszywacie te dwie części ze sobą na maszynie, a później na przykład zygzakiem staracie się w, ładnie ten brzeg wykończyć, albo ściegiem overlockowym w maszynie, jeśli taka, taki posiada. A ja najpierw, najpierw robię to na overlocku, bo od razu łączę sobie te dwie części, czyli tak naprawdę je zszywam i jest mi wygodniej. A później wzmacniam, żeby ten szew się nie rozszedł w trakcie użytkowania. I jak to przeszyjemy, bierzemy się za wykończenie bluzy i za obiecany kaptur. Bluza jest już, właściwie to będzie taka bluzo-sukienka, jest już zszyta i teraz musimy wykończyć rękawy i dół naszej bluzy. Biorę mm, centymetr, mierzę sobie otwór bluzowy rękawa. Ile ma centymetrów? dwadzieścia osiem, czyli będę potrzebowała prostokąt, który będzie miał, mm, to się rozciąga całkiem fajnie, także myślę, że spokojnie możecie tak dwadzieścia pięć centymetrów. Czyli długość naszego prostokąta będzie miała dwadzieścia pięć centymetrów, nawet dwadzieścia cztery, a wysokość to już jest kwestia tego, jak duży ściągacz ma być. Czy chcecie, żeby był taki gruby i miał jeszcze style, czy taki, to już też jest y, dowolność. Czyli tak, wycinamy dwa takie prostokąty.
I tak oto wycięliśmy sobie, słuchajcie, dwa prostokąty, które teraz e, zszyjemy po bokach. Później złożymy na pół i będziemy mieć ściągacz do dołu i mamy dwa ściągacze do naszych rękawów, które też przeszywam tutaj. A następnie pokażę Wam, jak je zamontować, o ile jeszcze nie wiecie. Bierzemy sobie teraz ściągacz jeden do jednego rękawa, przykładamy od, e, tu jest szew wewnętrzny, prawa strona do prawej, tak żeby szwy się ze sobą połączyły i spinamy szpileczkami. Pamiętajcie tylko później, że jak przewrócimy, zrobimy tak, o, mamy w środku, w środku mamy teraz rękaw i tak sobie spinamy, to później jak przeszyjecie to, musicie mieć pewność, że po wywinięciu kotek będzie w tę samą stronę, co yy, góra bluzki, żeby nie był do góry nogami, ale jest dobrze. W sumie ten wzór się tak śmiesznie układa, że nawet jakbym coś pokićkała, to by było dobrze. Ja to zawsze mówię, że to jest wizja projektanta. Także ja w ten sposób przypnę sobie jeden rękaw, drugi i dół. Przeszyję to na overlocku, wzmocnię szwy i będziemy mieć bluzę wykończoną. Zostanie tylko ee, kaptur.
Ostatni element, jaki musimy zrobić, to jest kaptur. Ja tutaj mam gotową formę. Postaram się ją zrobić tak, żeby była do pobrania u mnie na stronie Coza szycie, pod tym filmem, pod postem z tym filmem. Byłaby wtedy do pobrania, do wydrukowania. Jeśli to się trochę nie uda, to zawsze możecie wydrukować na małej kartce i sobie po prostu ją powiększyć. Natomiast jak zrobić formę na kaptur? Myślę, że już niebawem pojawi się filmik poświęcony tylko temu tematowi. Także dzisiaj zobaczycie, jak taki kaptur wszyć, a jak zrobić formę na siebie, to w kolejnym, jednym z kolejnych odcinków. Ja tutaj mam też formę, którą muszę dopasować do swojej bluzy. Ten element, to ten fragment właściwie to jest, e, powinien być mój tył. Także jak widzicie, muszę tutaj troszeczkę mm, dodać. O, tyle mi wystarczy. Odrysowuję sobie kaptur i zakończę go w tym miejscu. Natomiast ta część musi być e, moim przodem, ale pamiętajcie, że tak, tutaj zrobimy zakładkę, żeby kaptur lepiej się układał, więc tak naprawdę jakby tego nie ma, to jest tak. Plus chcę, żeby kaptur zachodził na siebie z przodu, więc musi być trochę dłuższy. Dodatkowo ja wymyśliłam, że go wywinę na prawą stronę, tak aby brzeg był, em, przebijał, czyli był tym e, lewą stroną, tak? Jak ja zawinę w tę stronę, jakby to pokazać, o, zawinę tak dwa razy, czyli tu będę miała ładny wzór, a, a brzeg będzie wykończony w taki sposób. Myślę, że to będzie wyglądało fajnie, czyli, yy, czyli ten mój przód tutaj musi być nie dość, że o, tu jest na zakładkę, więc ja jeszcze spokojnie mogę mu dodać dwa centymetry. No i teraz ja sobie taki mój mm, odrysuję, wytnę, połączę, przeszyję tył. Jeżeli macie, a właśnie, bo mi nie wyjdzie, jeżeli byście mieli złączony materiał na pół, to możecie zrobić w taki sposób i wtedy mamy tutaj część łączenia. Tu trzeba tylko przeszyć. Ale ja tak już nie mam, mi tak już nie starczy. Ruszyłam i nie wiem, ile było z tyłu. Wszystko twoja wina, Grzegorz.
Hmm. Jak zawsze.
Czyli tutaj mamy, ok. Dobra.
Kaptur mam już tutaj ładnie przyszyty. Co prawda chciałam zrobić taki kaptur, który będzie z dwóch stron e, z tej ładne, w te ładne kotki, ale nie starczyło mi materiału, więc będzie taki. E, z jednej strony tylko. I teraz tak, bierzemy naszą bluzę, e, zaznaczacie sobie środek tyłu, bierzecie nasz kaptur i przyczepiacie do środka tyłu. Do środka tyłu przyczepiacie środek kaptura i później idziemy i w lewą stronę. Yy, tutaj jest, dobra. I w prawą stronę. Pamiętajcie tylko o tym, że tu mamy mieć taką zaszewkę i ona spowoduje, czyli właściwie możecie zrobić to na zakładkę. W taki sposób. O tak. Ona spowoduje, że kaptur będzie się lepiej układał. Można zrobić dwie, można zrobić na przykład z tyłu i z przodu. Zależy, jak Wam na przykład wyjdzie trochę za dużo kaptura, to wtedy jak najbardziej możecie to zrobić tak, że na przykład zrobimy jedną tu od razu. Nie, zrobimy jedną, bo mi nie wyszło przecież za dużo kaptura. Co ja kombinuję, nie? Dobrze mi wyszło, więc tu zrobimy jedną tu, tu, tu. Żeby on się fajnie układał. I co? Ja teraz tak przypinam sobie ten kaptur, przeszyję to sobie na overlocku, a później sobie przeszyję jeszcze zwykłym ściegiem i będzie ok. Natomiast jeśli chodzi o przód, to pytacie mnie, jak zrobić, żeby nachodziły się na siebie te kaptury, znaczy kaptur jeden, ale żeby przody się nachodziły. To musi być tak zrobione, że ten przód musi być długi. I jak jest jeden, tak, to zawsze drugi chowamy z tyłu, na przykład w taki sposób. I przyszywamy po prostu tutaj, mamy wtedy kilka warstw. Mamy warstwę jedną, drugą i ją i je dwie mocujemy do, do bluzy, tak? I jak przyszyjecie, ona się wtedy schowa i wygląda właśnie w taki sposób. Widać to? Przypnę szpilką, o! Tak. Hmm, widać?
Mm.
Widać. O, hmm. Ładnie?
Pięknie.
Super.
Kochani, mam nadzieję, że taki tutorial Wam się podobał. Mam nadzieję, że zobaczyliście różnicę w montażu. Troszeczkę postaraliśmy się w nowym roku coś pozmieniać. Mam nadzieję, że Wam się podobało. E, piszcie w komentarzach oczywiście i co? Nie będę przedłużać. Widzimy się w kolejnych odcinkach, e, które będą jak będą, wiadomo. A my jedziemy do domu, bo już jest późno i już jak widać od, odwala. Także ziomal, Ruda żegna się z Wami. Pa, pa!